Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na dzisiejsze seminarium naukowe. Dzisiejszym prelegentem jest pan Łukasz Macha i pan Łukasz przedstawi nam referat na temat indukcyjnych reguł, które uwzględniają tutaj wagi atrybutów. Także serdecznie zapraszam na posłuchanie wykładu, a w następnej części na dyskusję i oczywiście docelowo również przedstawienie, co dana grupa tu od pana Łukasza, czym się zajmuje, jeżeli chodzi o kwestie badawcze.
Dzień dobry Państwu. Dziś, tak jak już było wspomniane o indukcji reguł uwzględniających wagi atrybutów, postaram się tak pokrótce Państwu przybliżyć ten temat, czym w ostatnim czasie zajmowaliśmy się badawczo, między innymi. Chciałbym jednak rozpocząć od takiego wprowadzenia w ogóle w dziedzinę, jak to się ma, jaki jest kontekst badawczy tego pomysłu. Jak pewnie część z Państwa wie, jakiś czas temu w naszym instytucie powstała platforma zwana RuleMiner. Jest to platforma do analizy danych, która pozwala tworzyć regułowe modele predykcyjne. Zaletą regułowych modeli predykcyjnych jest to, że są one interpretowalne. W dzisiejszych czasach mamy wiele styczności z różną sztuczną inteligencją, no i ona często podejmuje dobre decyzje, ale nie jesteśmy w stanie jej używać dlatego, że nie możemy wyjaśnić decyzji, która została podjęta przez sztuczną inteligencję lub jej zinterpretować. Modele regułowe dalej są w cenie, ponieważ są nie dość, że wyjaśnialne, to jeszcze interpretowalne. Platforma została oparta o algorytm RuleKit. Jest to algorytm indukcji reguł również opracowany przez naszych pracowników naszego instytutu. Jedną z ciekawych funkcjonalności platformy RuleMiner jest możliwość uwzględnienia wiedzy eksperta, wiedzy dziedzinowej. Czyli mamy taką indukcję reguł, która jest trochę sterowana przez użytkownika. Co to nam daje? Wyobraźmy sobie na przykład, że naszym klientem, kimś, kto korzysta z platformy, jest bank i chce przygotować model predykcyjny do oceniania, czy klient banku może uzyskać kredyt, czy nie. Występują, no i ze względów politycznych oraz różnych innych, na przykład niektóre atrybuty nie mogą służyć do podejmowania decyzji. Dlatego tutaj w RuleMinerze jest możliwość wskazania atrybutów tak zwanych zakazanych, czyli na przykład Bank może wskazać, że zakazanym atrybutem jest płeć, czyli nie może być decyzji, że na podstawie płci podejmujemy, że to wpływa na decyzję, czy udzielić kredytu, czy nie. Innym ciekawym użyciem jest atrybuty preferowane przez użytkownika. Załóżmy, że naszym klientem jest szpital, lekarz ma jakąś wiedzę dziedzinową, ma jakieś tezy, hipotezy, które chciałby potwierdzić, być może wie, co może bardziej wpływać na decyzję i chce to zobaczyć, jak to będzie wyglądało w takim modelu predykcyjnym, dlatego może pokazać, które atrybuty są dla niego preferowane, załóżmy stan trzustki dla choroby cukrzycy. I właśnie tutaj pojawił się pomysł, aby użytkownik, ekspert dziedzinowy mógł wskazać, które cechy w jakim stopniu są dla niego ważne i to powinno zostać uwzględnione w modelu predykcyjnym. Czyli założenie jest takie, że użytkownik wie, ma tam jakieś założenia i chce przyporządkować wagi poszczególnym cechom i chce, żeby to było oddane te wagi w jakiś sposób w modelu predykcyjnym. Przy tej okazji pojawił się również inny pomysł dotyczący wyjaśnialności modeli typu czarna skrzynka, ale o tym może później. Krótkie przypomnienie, gdzieś to już się pojawiło na wcześniejszych seminariach, czym jest w ogóle reguła. Reguła składa się z słów kluczowych, ma postać jeśli coś tam to i właśnie składa się z dwóch części. Pierwsza to jest przesłanka. Przesłanka to są warunki połączone jakimś operatorem logicznym. Tutaj warunkiem jest na przykład temperatura większa od 38 oraz drugim warunkiem jest ból gardła występuje. Po słówku kluczowym then następuje konkluzja, czyli dla tej reguły mamy, jeżeli jest spełniona przesłanka, że pacjent ma więcej niż 38 stopni gorączki i występuje u niego ból gardła, to niestety ma infekcję. Schemat działania takiego algorytmu indukcji reguł jest następujący. Zaczynamy od wyznaczania pojedynczej reguły. Wyznaczanie reguły składa się z dwóch głównych etapów. Jest to faza wzrostu i faza przycinania. Tutaj muszę niestety trochę wejść głębiej, żeby móc wytłumaczyć dalszą część prezentacji. Więc faza wzrostu polega na tym, że na początku przekazywane są do niej dane i na początku tworzymy wszystkie możliwe warunki, jakie jesteśmy w stanie tworzyć na tych danych. Te warunki są zwracane i z nich na podstawie oceny miary jakości, na przykład może to być ilość pokrytych pozytywnie przykładów, wybieramy warunek, który jest najlepszy. Taki warunek jest dodawany do reguły i powtarzamy czynność, aż zostanie spełniony jakiś warunek stopu. Warunki stopu są trzy takie główne, może być to Długość reguły, czyli ilość warunków podana przez użytkownika, tak zwany max growing. Może to być sytuacja, w której już nie pokrywamy wystarczającej ilości nowych przykładów tym warunkiem, czyli jest zbyt precyzyjny. No i właśnie jeżeli już spełnimy ten warunek stopu, no to przechodzimy do fazy przycinania. W fazie przycinania usuwamy te warunki, których usunięcie z reguły nie powoduje jej spadku jakości, co daje nam bardziej ogólną regułę i łatwiejszą do interpretacji. Tak przygotowaną regułę dodajemy do wynikowego zbioru reguł. Oznaczamy w danych przykłady, które już zostały pokryte. Jeżeli mamy wszystkie dane już pokryte przez reguły, no to przerywamy, a w przeciwnym wypadku wracamy do początku i generujemy kolejne reguły. W ramach prac przygotowano taki pierwszy bazowy algorytm indukcji reguł, który działa właśnie w dokładnie ten sposób i on posłużył mi jako taki punkt wyjścia. Następnie na podstawie jego modyfikacji byłem w stanie przygotować dwa algorytmy, które już mają to uwzględnianie wag atrybutów. Tak, rozpocznę od takiej wspólnej cechy dla tych wspólnego elementu dla tych dwóch algorytmów, więc do konstruktora klasyfikatora dodałem pole, w którym przekazujemy wagi atrybutów podane przez użytkownika na przykład. Później te wagi są normalizowane. To może się wyjaśni za chwilę dlaczego. No i premiowanie warunków. Pierwszy algorytm polega na premiowaniu warunków, które odnoszą się do atrybutów o wyższych wagach. Jak to zostało zrealizowane? No tak jak mówiłem przed chwilą, jest w trakcie generowania reguły jest faza wzrostu, w której wybierana jest najlepsza reguła na podstawie miary jakości. Tutaj na te potrzeby została zmodyfikowana ta miara jakości poprzez pomnożenie jej jako średnią wag atrybutów, które zostały użyte w regule. Co to nam daje? Możliwość wzmocnienia warunków, które zawierają atrybuty o wyższej wadze, czyli jeżeli mamy dwa podobnie ważne warunki, podobnie dobre warunki, ale jeden z nich odnosi się do atrybutu, który jest ważniejszy dla użytkownika, no to ta jego ważność, jego jakość zostanie podbita i dzięki temu wybierzemy właśnie ten warunek. Natomiast jeżeli, co nie wyklucza nam to również tego, że jeżeli są bardzo dobre warunki, ale użytkownik stwierdził, że dla niego są mniej ważne, no to one i tak nam wejdą do modelu predykcyjnego i mamy nadzieję, że dzięki temu nie pogorszymy jakości klasyfikatora.
W drugim algorytmie skupiliśmy się na osiągnięciu celu, jakim było maksymalizacja korelacji ilości wystąpień atrybutów w zbiorze reguł, a wagami podanymi na wejściu. Czyli zakładamy, że chcemy, aby atrybuty, które są bardziej ważne dla użytkownika, pojawiały się częściej w zbiorze reguł. To zostało zrobione również poprzez modyfikację fazy wzrostu i trochę fazy przycinania. W fazie wzrostu została zmodyfikowana funkcja, jak tam Państwo pamiętają, mówiłem o tej funkcji, która zwraca wszystkie możliwe warunki. Więc przed jej wykonaniem robimy symulację, jak użycie którego z atrybutów wpływa na korelację. Jeżeli użycie każdego z atrybutów nie poprawia korelacji liczby wystąpień z wagami, no to wtedy działamy w standardowym trybie. Natomiast jeżeli dojdzie do sytuacji, w której użycie któregoś z atrybutów poprawiłoby korelację, to wybieramy ten atrybut, który najlepiej poprawi korelację i następnie zmieniamy funkcję do zwracania warunków możliwych, aby zwracała tylko te warunki, które dotyczą właśnie tego atrybutu. Jak to bywa z algorytmami, trzeba je później przetestować, więc do eksperymentów użyłem 24 zbiorów danych o różnych rozmiarach, różnych liczbach cech. No, atrybutów było od 4 do 35, także dosyć spora rozbieżność. Zbiory miały rozmiar od 21 do 1555 przykładów, no i liczba klas decyzyjnych od 2 do 8, co pokazuje, że nie dotyczy to tylko klasyfikacji binarnej, ale również pozostałej. Nadmienię jeszcze, że było wśród 11 zbiorów występowały wartości brakujące. Eksperymenty trzeba podzielić na dwa odrębne. Pierwszy polegał na trenowaniu RL, to jest, ja tak nazwałem na potrzeby prezentacji ten algorytm bazowy, czyli to jest skrót od Rule Learner. WRL to jest skrót od Weighted Rule Learner, czyli tego ważonego w wersji pierwszej i wersji drugiej, więc trenowaliśmy ten Rule Learner na zbiorze treningowym. Następnie trenowaliśmy XGBoosta. Już tłumaczę dlaczego. Chcieliśmy pytanie, skąd brać wagi, jeżeli my nie mamy wiedzy dziedzinowej, więc model predykcyjny XGBoost umożliwia pobranie z niego po wytrenowaniu wag, jakie użył, i właśnie uznaliśmy, że to będzie dosyć dobre źródło tych wag i odniesienie w celu porównania tych klasyfikatorów. Więc trenowałem XGBoosta na zbiorze treningowym, następnie brałem z niego wagi i z użyciem tych wag trenowałem te algorytmy przygotowane, które uwzględniają wagi atrybutów. Na sam koniec było porównanie klasyfikatorów, o czym już za chwilkę.
Eksperyment drugi, tutaj muszę nadmienić o tym drugim pomyśle. Tak jak już mówiłem, pożądane jest to, abyśmy mogli wyjaśniać decyzje modeli. No i XGBoost jest modelem typu czarna skrzynka, czyli wkładamy dane wejściowe, dzieje się coś, czego nie rozumiemy i otrzymujemy decyzję. My jesteśmy w pewien sposób w stanie wyjaśniać, ale tak jak mówiłem, XGBoost daje nam pewne wagi, które wpływały na decyzję. I teraz pojawił się pomysł, że skoro my możemy uwzględnić te wagi w indukcji reguł, no to jest szansa, że uda się trochę odwzorować zachowanie XGBoosta, to znaczy to tak w dużym cudzysłowie, po prostu w pewien sposób będziemy w stanie tego użyć, żeby wyjaśniać decyzji modelu, a najbardziej chodzi o to, co wpłynęło na podjęcie danej decyzji. Tutaj eksperyment przebiegał następująco: trenowaliśmy XGBoost na trainie, później dokonywaliśmy na zbiorze treningowym predykcji XGBoostem i na tych predykcjach trenowaliśmy nasze klasyfikatory, aby były jak najbardziej zbliżone do XGBoosta z tymi wagami. Następnie predykcja była na teście wszystkich klasyfikatorów i ocena na zbiorze testowym. Główne z wykorzystanych miar jakości to było Balanced Accuracy, to myślę, że nie muszę tutaj tłumaczyć, jest to po prostu średnia dokładność dla każdej klasy oraz taki nazwany przeze mnie wskaźnik Prediction Agreement. Jest to po prostu zgodność predykcji modelu referencyjnego XGBoosta z modelem przygotowanym przeze mnie. Wyniki dla Balanced Accuracy. Jak widać tutaj na wykresach, na słupkach oznaczyłem kolorem granatowym tą wersję bazową algorytmu indukcji reguł, kolorem pomarańczowym algorytm, w którym są premiowane warunki z atrybutami o wyższych wagach i kolorem szarym ten algorytm, w którym celem jest maksymalizacja korelacji. Jak widać, te wyniki są dosyć zbliżone. Test Friedmana pokazał, że nie są różnie istotnie statystycznie. No i to jest dla nas sukces. Dlaczego? Ano dlatego, że udało się <clears throat> przygotować zbiór danych, który uwzględnia wagi atrybutów, ale nie osłabia to jego jakości tego modelu, więc mamy taki plus bez minusa, co jest wysoce pożądane. Drugim badaniem było zbadanie korelacji liczby wystąpień atrybutów z właśnie wagami podanymi przez użytkownika.
Jak widać, tutaj ten granatowy słupek no, prezentuje się różnie, więc tutaj nie ma jakiejś korelacji. Wiadomo, mogą się ułożyć tak dane, że akurat jest wysoko skorelowany, ale też czasami jest ta korelacja ujemna, czasami około zera. W pomarańczowym słupku już te wyniki były bardziej skorelowane, gdzieś tam powyżej 0,5 zazwyczaj występują. No, co najbardziej mnie cieszy, to to, że ten szary słupek jest taki wysoki, dlatego że celem tego algorytmu była właśnie maksymalizacja tej korelacji i tutaj udało się to osiągnąć. W większości przypadków jest to nawet 1, chyba najmniej 0,9. Teraz zmieniłem trochę kolory, żeby pokazać, że to jest ten drugi eksperyment, o którym była mowa. Wyniki, średnia zgodność tej predykcji z modelem XGBoost. O co chodzi z tą zgodnością? Jeżeli w zbiorze testowym prawdziwą klasą decyzyjną jest klasa A, ale XGBoost przewiduje to jako klasa B i mój algorytm, mój model przewidzi to jako klasa B, no to wtedy to traktujemy jako sukces, czyli sukcesem była właśnie zgodność tych predykcji z modelem referencyjnym. No i również tutaj wyniki były w miarę w porządku. Później badaliśmy bardziej złożone rzeczy dotyczące zgodności, ale no niestety czas nas trochę ogranicza, więc chyba za dużo się o tym nie da opowiedzieć. Więc tak w skrócie jeszcze o średniej liczbie reguł, ze względu na to, że tak jak mówiłem, ważna jest dla nas interpretowalność. Zbiory reguł o bardzo dużej liczbie reguł przestają być interpretowalne dla człowieka, no jest to dosyć skomplikowane, więc jeżeli możemy zachować jakość klasyfikatora i mieć mniejszą ilość reguł, no to jest to dla nas jak najbardziej pożądane. Będzie nam łatwiej po prostu zrozumieć decyzję. No i tutaj już wyniki były różne istotnie statystycznie. Przedstawiłem to na CD diagramie. Być może część z Państwa wie, jak ten diagram wygląda, więc te wyniki połączone tą pogrubioną kreską nie są różne istotnie statystycznie. Natomiast jak widać, ta wersja pierwsza algorytmu, gdzie premiowaliśmy warunki z atrybutami o wyższych wagach, tutaj wypada znacznie lepiej, czyli generuje bardziej zwięzłe zbiory reguł. Takie krótkie podsumowanie. Opracowano dwa algorytmy indukcji reguł uwzględniające wagi atrybutów. Pierwszy z nich polegał na premiowaniu reguł z ważniejszymi cechami. Zapewnia on lepszą interpretowalność i zgodność z modelem typu czarna skrzynka, czyli XGBoost. Natomiast algorytm drugi pozwala na lepszą kontrolę nad regułami, czyli rzeczywiście ta korelacja jest zmaksymalizowana, korelacja liczby wystąpień atrybutów w wynikowym zbiorze reguł, a tym, jak bardzo ważne są one dla użytkownika. No i to, co już mówiłem na początku, co bardzo cieszy, że mechanizmy wagowania nie pogorszyły skuteczności klasyfikacji. Tak, myślę, że zmieściłem się w czasie i chyba więcej się nie uda opowiedzieć. To tyle. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.